Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A Online. W tym odcinku jesteśmy w kasynie. No i zakręcimy sobie kołem do wygrania taki samochód, a my idziemy sobie w kierunku koła, żeby zakręcić, no i może wygrać coś. Czemu nie mogę? O, no dobra, mogę, tylko źle sobie podszedłem.
Clear.
Kręcimy kołem fortuny. Zobaczymy, co się uda wygrać. Eee. dziesięcioprocentowa zniżka na pojazd.
Just can't look away.
Śmiech. Ale zobaczymy, tutaj ktoś inny będzie kręcić. Zobaczymy, co się tej osobie uda wykręcić. Dwa i pół tysiąca reputacji. Kolejna osoba.
I should stick to bud. Later.
No, czy będzie coś ciekawego? piętnaście tysięcy żetonów. No, też nie za ciekawie. No, ale wolałbym te żetony niż dziesięć procent zniżki. Chociaż kto wie, kto wie, może skorzystam z tego. A teraz sobie wyjdziemy stąd i zadzwonimy do pani Baker, żeby otrzymać jakąkolwiek pracę. Pani Baker, gdzie ona jest? Pani Baker?
Hi, what do you need?
Praca.
You get used to bad press in this business, but there's bad press, and there's a personal hit piece running in the main segment on Weasel News. By the time everyone realizes it's bullshit, no one will care. So I need the reporter to get some first-hand experience of the random acts of criminality he loves to write about. I've sent you some probable locations. Watch out for a white news van.
No to fajnie, po prostu. Szukamy reportera i muszę zwiedzić te wszystkie miejsca, więc najpierw polecę sobie tutaj do tego znacznika D. Niedaleko. Na... w posiadłości Madrazo.
Nie, to nie jest ten van. Lecimy do kolejnego punktu. Chyba zobaczę na mapę, gdzie w ogóle tutaj te punkty są. Może C, E, A, B. Może tak. Więc teraz lecimy do C. Może tam będzie ten reporter? Kto wie? W sumie to mamy jeszcze dwadzieścia pięć procent szans na to, że będzie w tym miejscu. Później szanse wzrosną. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie. Żeby nie latać po całym Los Santos. I już jestem na miejscu. I tu widzę, że już to, to nie jest to miejsce. No to lecimy do E. Później A, a na końcu B. Jest taka szansa, że będzie w A. Ale jest też szansa, że będzie w E. Czyli w tej początkowej literze albo tej końcowej w tym wypadku. Nie, to też nie tutaj. Niestety muszę podlecieć bliżej. No i lecimy do znacznika A. Mam nadzieję, że to jest ten znacznik. Ten znacznik A jest gdzieś w centrum. Nie, to jest gdzieś przy budowie. Chyba, tak? Przy budowie.
Are you on his tail yet? Wait till he's on foot and somewhere quiet. Don't use a gun.
Trzeba go śledzić.
We need this to look like a mugging gone wrong, so don't forget to take his wallet. I am so fucking excited.
Trzeba upozorować napaść, czyli nie można go po prostu z rakietki pociągnąć. No dobra, no to gdzie kolego jedziesz? Fajnie by było, jakbyś się już zatrzymał.
No, to może potrwać. Trzeba się troszkę oddalić, bo kolega nas tutaj widzi. Dobra. Możemy troszkę podjechać. Śledź reportera po cichu. Dobra, wylądowałem. Teraz idziemy za nim. A, śledź reportera do cichszego miejsca. Dobra, to idziemy sobie za nim po prostu. Po prostu mamy go zlikwidować. No to może za rogiem? Za rogiem będzie idealnie. Tak, żeby ten gość nie widział, nie słyszał. No i dobra. Okej. Zabieramy portfel. Przeszukujemy reportera. I znikamy. Tylko pięćset dolarów przy sobie miał, miał malutko. Ale myślę, że misja się powiodła i wszystko się udało. Wsiadamy i odlatujemy. Jeśli ten helikopter jeszcze odleci. Misja ukończona, wyeliminowano report-, reportera, dwadzieścia cztery tysiące gotóweczki i pięć tysięcy żetonów wpadło. Dobra, na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Hej!